Siemaneczko po długiej przerwie, ale już jestem, już jestem i moi drodzy, co w ogóle najważniejsze to w wakacje, o ile nic się nie stanie niesamowitego, to będą dwa filmy tygodniowo, czyli w soboty oraz w środy prawdopodobnie postaram się wyrobić, nie powinno być problemu oraz, święty Boże, mam internet w końcu, który działa. Rozumiecie to? Internet, który działa. I dzisiaj na uczczenie tego zagramy w minigierkę, w którą jeszcze nie grałam na Kokscrafcie, czyli Move or Die. Wiem, że na pewno... A, no. Wiem, że na pewno taki ten tryb, taka gra istnieje, tyle że w nią nie gram, bo nie mam znajomych, żeby w nią grać, sadgę, bo nikt ze mną, no, nie chce grać sadgi. I w ogóle też sorka za głos, bo troszkę choroba tego typu, tak w lato przeziębienie. I jeszcze, co najważniejsze, czy wy widzicie ten ping w lewym górnym rogu? Dla mnie, ja, święty Boże, nigdy na oczy nie widziałam takiego niskiego. Na speed teście to w ogóle pokazuje samo 3, po prostu 3 pingu. Jezus Maria, to będę mogła się bić z ludźmi. To jest niesamowite, żeby trafić na moment, że działa mi granie z innymi, to nie będzie trudne, a wręcz no będę mogła <laughs> bez problemu grać z innymi multiplayer. To jest, Boże, cudowne. Jeszcze z takich małych zapowiedzi, jeszcze mogę powiedzieć, że niedługo pojawi się też jakiś tam film z Don't Starve. Najpierw chciałam z Don't Starve Together, ale no nie mam nikogo, nie mam przyjaciela, żeby zagrać sadki. Wykop swój lub łup. Łup. A, okej. Czyli musimy jak najwięcej wybudować rzeczy. Wykopać znaczy się. Ty. Co, ja zginęłam? Aha, bo tu się trzeba ruszać cały czas. Okej, okej. Okej, już rozumiem. Ruszać i kopać, okej. Nie ma problemu. Ale to co, to teraz już nie będę grać, czy to zaraz będzie następna runda? Nie wiem. O, właśnie, wracając, chciałam zrobić film o treści pod tytułem Nie umrzyjmy z głodu razem, ale kurczę, no nie mam z kim, a myślę, że jednak multiplayer jako pierwsze zetknięcie w ogóle z tą grą, bo ja oczywiście jako dumna Polka czekam na przeceny. A, czyli to...
Atakuj teraz. U. No co, już zginęłam? Aha. Okej, bro. Co ja mówiłam? Nawet nie pamiętam już. Myślę, że na multiplayer... A, no, wiem już. Jako typowy Polak oczywiście nie kupię gry za kurde tam 70-80 zł, tylko czekam 2 lata czy więcej na przeceny albo w ogóle jak będzie całkiem za darmo. A, dobra. Oj, ekwipunek się włączył. Skupienie, totalne spocenie, ale nie wychodzi, bo dawno nie grałam w żadne PvP w Minecrafcie. Kurde. Nie ma tragedii. Oj, jest tragedia. Ale nie aż tak, jak mogłaby być. Po prostu dawno serio nie byłam w stanie grać żadnego PvP ani nic i kurczę, wyszłam z wprawy w biciu się. No, nawet nie patrzę w kogo. Aha. No nie byłam pierwsza, kurka. Teraz co? Pokonaj innych graczy. No super. Ojoj. To może być ciężkie. Czy <gasps> ja trafiłam? O. No kurczę. A nie, ja zabiłam? O, jednak ja wygrałam. Ojoj. Kurka, to może być ciężkie. Aha. <laughs> No nie wyszedł parkour. Aha, czyli na czerwone nie można spaść, okej. Ty, ale i tak... A, druga. Ło. O, podłoga to lawa, fajne. Fajny tryb ogólnie, jednak. Move or Die jest całkiem spoczko. Tylko muszę się bardziej skupić, a z mówieniem skupienie jest niełatwe. Oj, oj, pali się pod nogami. Nie, aha, nie skoczyło mi, okej. A i aż trzecia. Oj. Oj, znowu parkour, może być ciężko.
No. <laughs> A, bo to ileś razy mogę. Okej. No kurde, nie zasłaniaj. Ło. Aha. Czemu mi się spacja nie klika? Oj, oj. Biegniemy. Wygrywamy to. O, checkpoint. Ojej, jak dobrze. Ach, kurka. O Boże, jakie dalekie skoki. No nie. Przed ostatnim. Kurkę. Kurkę. Oj. No nie. Aha, w ogóle nie skoczyłam. O, druga. Git. Zbieraj ile możesz. A, okej. No co mi zabierasz? Za mną biegniesz, typie. A, o lol, jestem top 1. O no, ja jestem dobra w zbieraniu. Tak samo prezentów na Hypixelu, jak najbardziej. I jajek. Pros. O nie, ktoś mnie wyprzedził. Czyli emeraldy są lepsze. Czemu ktoś jest biały, a ja zielona? Nie wiem. Uciekaj od kolorowych bloków, okej. O nie. Ojej. Aha, no dobra, nadepnęłam jednak. Kurczaki. A tu Steve'ki grają. O, w ogóle, no ale tu nie zobaczycie, mam cudowny tekstur pack wgrany, który w zasadzie zmienia, no, jedną rzecz. Ale jest taki, taki cudowny. Pierwszy raz zobaczyłam u tam Evrona na streamie i musiałam. To ten, co zmienia pieski w daną rasę, w zależności właśnie od tego, jak go nazwiemy, i możemy mieć różne rasy piesków. I podoba mi się to bardzo. Maluj, o, to mnie. Okej. Zabierzemy innym jak najbardziej. Zjadamy komuś. Kto ma najwięcej? Ciężko stwierdzić. O, ja mam najwięcej. <laughs> Okej.
Ty, może się nawet uda, uda, uda? Yes! Dobra, nie jest źle. Wyczyść jak najwięcej bloków. Okej. Czyli spamowanie myszką, spoko. Lecimy po wygraną. Lecimy. Ale jestem dobra w te klocki. Kurczę, no. Nie widzieliście takiego proca nigdy. Myju, myju, fajn. A. Ty, top 2 byłam. O! 20 poziom mam na Kokscrafcie, giga chad. To jeszcze raz chyba sobie w tego Move or Die'a zagramy, bo fajny tryb. Spodobał mi się, wam powiem. Ty, a, tu jest. Okej. Halo? Halo? O, dobra. Teraz, moi drodzy, lecimy po top 1. Już wiemy, na czym polega. Na wzgórzu, okej. Tu będzie trudniej. Oj, będzie rzeczywiście dużo trudniej. Ten tryb nigdy mi nie wychodzi, że wytrzymaj na wzgórzu. No, typie! Ale chamy, ale chamy. Nie mogę. O, dobra. No, nie, nie odpychajcie mnie, no. <laughs> Ojej, ty nie jest tak... A, jest tragiczny. Bo to się co liczy? Ilość sekund czy co? Aha. Czyli nie można na czerwone wejść. Okej, aha. No dobra. No w sumie w innej grze też nie można było na redstone. To ma sens. Ale w innych wykerujemy. Kurde. Trzecia byłam. To nie tak źle. O, podłoga to lawa. Tu może być problem lekki. Ponieważ nie zawsze dobrze celuję myszką, żeby skoczyć w dane miejsce. W zasadzie jaką myszką? Spacja mi się nie klika. Oj, <gasps> ale gorąco. <laughs> No cóż, no cóż. Tu nie będziemy top 1 w tym trybie.
O, ale nie poszło tak wolno nawet. Jacek Placek nie może wygrać. Znowu król wzgórza, Jezus. A, bo to się chyba liczy ilość załadowanych pasków w tym. Oj, o nie, jak daleko wypchnęli. Kurka. Dobra, jestem top 3 póki co. Nie jest źle. Kurde. King of the Hill, król wzgórza. Bez kitu. Wow. Ale jestem spostrzegawcza. Top 3 nadal. O nie. Jednak nie. Trzeba wyeliminować Jacka Placka, ponieważ za dobrze mu idą te gry. No nie! Nie bijcie. No nie. O! Druga byłam! Ale jaja. Oj, o nie. O nie. No kurde, chłopie, nie zasłaniaj. Czemu tu są ludzie? Aha, no oczywiście spacja się nie może kliknąć na tych slajmach. Kurde, ten. No! Ale się zdenerwuję zaraz. Ale to tylko gra, nie ma co się denerwować. Spokojnie. Kurde. <laughs> No, jak się nie klika spacja, chłopie, zasłaniasz mi. No nie. No nie, nie mogę, nie mogę. Daj. Aha, chyba będę ostatnia. No okej. Kurde, chyba jednak nie lecimy po top 1. Dobra, odbiłam się. Mamy checkpoint. Może... No. Kurde. Jacek Placek, za dobrze ci idzie. O nie, to to. Tu też może być problem. A, bo tu się znikają. To się zmienia w czasie. Aha. Aha, nie naskoczyłam. Ale bez sensu. A nawet takie trudne nie było. No okej. Ale przynajmniej wiem, że się w czasie nie zmienia to. Kurde, Jacek Placek, za dobrze ci idzie. Co mam zrobić?
Nie wiem, co mam zrobić. O nie. Złap owce i co? Jak mam... O, dobra. Mam na głowie ją? Chyba nie mam. No nie mam. Skąd mam wiedzieć, czy mam na głowie? To jest ciężki tryb. O nie. Jak oni są szybcy. Gdzie ona? A, dobra. Oj, nie orientuję się aż tak. Kurde. No jest ciężko. Czemu Jacek dostał +1, jak miał też 0? Aha. Dobra, opłaca się po M biegnąć. Biec, znaczy się. Bo M daje +3. Dobra, jest dobrze póki co. Nie ma Jakby mi mogli sprzed nosa nie brać moich itemków, to by było fajnie. No jak nie byłam w top 3? Halo. Czym mam trafić prosto w kosz? No, nie wiem. Aha. Nie wiem, o co chodzi tutaj. Jak mam nią rzucić? No halo. Kim jesteś, Jacek Placek, że ci tak dobrze idzie? Halo. Nie podoba mi się to. Aha. Aha. Dajcie mi punkta. No. O! Udało się. To dobrze, to się cieszę. Nie, nie wrzucajcie, nie wrzucajcie. Yes! 3 byłam, trzecia byłam.
Może być ciężko, ale postaram się... Oj. Ale mi się ładuje ta strzała długo. O nie, za wysoko! Kurde. A bo tu pokazuje pasek ten, ile mi zostało czasu. Kurde. Ale nieładnie Filip Blok napisał. Niedobry. Oj. <laughs> Ale zmisowałam tą strzałę. Ty, ale mam 3 punkty. Lol. Może jednak w kogoś trafiłam. Kurde. Albo po prostu... Aha, no okej. Albo po prostu za to, że jeszcze żyłam. Ma to sens. Ale top 3 to git. Znaczy nie tak git, bo no... Daleko mi do top 1 tego typu. O Jezus. Ty, trafiłam coś? Nie. Okej. No halo. O nie, muszę się ruszyć. No nie, z łuku to nie jest tak dobrze. No! Jak? O ja, -2, okej. Okej, nie ma problemu. No i sadkę. Miejsce piąte. Jest jak jest, ale no ten. Miłego dzionka. Oj. Wieczorku. Co tam, kiedy tam i bye bye.